Hej wszystkim, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj pod lupę bierzemy kolejną markę, markę zagraniczną i to będzie The Ordinary. Ta marka jest coraz popularniejsza właśnie za granicą, za sprawą między innymi poleceń Hirama, ale także wielu innych youtuberów czy instagramerów, ale staje się też coraz popularniejsza i w Polsce. Myślę, że właśnie z tego względu, że jest bardzo ekonomiczna, bardzo właśnie przystępna cenowo, ale też skupia się na ciekawych substancjach aktywnych. Całą taką podstawą tej marki było właśnie udostępnienie w takich przystępnych cenach ciekawych i rzeczywiście skutecznych substancji aktywnych praktycznie każdemu. Bo The Ordinary należy do większego koncernu Deciem, który jest też właścicielem między innymi marki Niod, już dużo droższej, z bardziej zaawansowanymi substancjami aktywnymi, ale nadal w The Ordinary znajdziemy naprawdę całkiem sporo interesujących substancji. Jak na przykład mamy tutaj sporo różnego rodzaju witaminy C, nawet w stężeniach dwudziestoprocentowych, czy mamy taki jakby nawet pierwszy, przynajmniej z tego co ja kojarzę, niacynamid na rynku, to było dziesięć procent z cynkiem, potem już też sporo się innych marek pokusiło o naśladownictwo i też takie produkty stworzyło. Czy mamy na przykład kwas azelainowy, to jest dość trudny składnik do ogrania i on się dość rzadko pojawia. A więc naprawdę mamy tutaj sporo takich aktywnych w naprawdę przystępnych cenach, bo to przeważnie jest kilka dolarów, czyli na nasze około trzydziestu, może czterdziestu złotych. To bardzo różnie wygląda. Ale z drugiej strony pojawiają się w ofercie marki też takie nieco dziwne produkty, jak na przykład właśnie w proszku niacynamid czy w proszku kwas askorbinowy. No jak dla mnie to są takie nieco dziwne twory, raczej do, do osób, które skierowane do osób, które rzeczywiście znają się na jakimś formułowaniu produktów, które będą wiedziały, jak tego użyć, jak odmierzyć odpowiednią ilość, jakich stężeń użyć, ile tego dosypać rzeczywiście, żeby to miało sens, a żeby nie zrobić sobie krzywdy. Więc z jednej strony to jest skierowane do osób, które szukają skuteczności i dobrych cen, z drugiej natomiast to jest takie, hmm, powiedziałabym, że nieco dziwne, bo yy, nie wiem, nie wiem, do kogo są tego rodzaju produkty. W każdym razie ja sobie wybrałam kilka produktów z tej marki, które najbardziej mnie interesowało i też które miało najbardziej takie akceptowalne składy dla mnie, bo ja jednak głównie tutaj idę w kierunku takich składów bardziej naturalnych. Mam jakąś listę składników, których raczej unikam sama, których też raczej nie polecam z różnych względów. Jeżeli to Was ciekawi, co, jak i dlaczego, to też zajrzyjcie sobie na bloga, tam jest zakładka I N C I i ja wszystko wyjaśniam Też z wieloma badaniami naukowymi, do których się odwołuję, dlaczego akurat dany składnik jest dla mnie nieakceptowalny, albo po prostu też podaję informację, co warto o nim wiedzieć, bo to, że on się tam, ten składnik dany znajduje w tej zakładce, nie oznacza, że on jest zły, tylko po prostu, że może coś warto o nim wiedzieć. W każdym razie nie wszystkie składy tej marki są dla mnie akceptowalne bądź jakoś interesujące. Ja sobie wybrałam ileś tych produktów, które chciałam użyć, już właściwie chyba użyłam wszystkiego, co chciałam, może tam są jakieś drobne rzeczy, a więc dzisiaj opowiem Wam właśnie o tych konkretnych produktach, które ja miałam, czy byłam z nich zadowolona i czy warto zwrócić na nie uwagę. Na początek mój najświeższy nabytek, czyli to jest Squalane Cleanser. I tak naprawdę to jest jedyne myjadło w ofercie The Ordinary, chociaż tych produktów mają bardzo dużo. Jeżeli chodzi o ten produkt, no to mamy tutaj w nazwie cleanser, Squalane-Based Face Cleanser and Makeup Remover, czyli tak naprawdę teoretycznie można by go używać w dwóch etapach i jako produkt do demakijażu i do mycia. Ale moim zdaniem jednak będzie to lepszy produkt do demakijażu właśnie, bo on ogólnie, chociaż na polskich stronach nazywany jest emulsją, teoretycznie emulsje są bardziej do drugiego etapu, chociaż też mogłyby się sprawdzić w pierwszym, to przez jego formułę moim zdaniem on będzie lepszy właśnie do demakijażu. Już mówię dlaczego. Bo on w konsystencji jest czymś pomiędzy takim balsamem myjącym, czyli czymś takim gęstym, oleistym, a olejkiem. On jest taki właśnie takim kremowym balsamem, który w dotyku i pod wpływem ciepła, bo najpierw najlepiej go roz, rozetrzeć w dłoniach i dopiero wtedy dać na skórę, on się roztapia i to powoli roztapia się do takiej konsystencji totalnie płynnej, która naprawdę idealnie, idealnie sunie po skórze i powoli zbiera te wszystkie zanieczyszczenia. I on ładnie łączy się z wodą i też spłukuje z tej skóry, ale też właśnie nie w stu procentach. I też moim zdaniem dlatego on lepszy będzie do demakijażu, a nie już do mycia, no bo jednak po umyciu skóry chcielibyśmy, żeby ona była doczyszczona. Oczywiście po różnego rodzaju emulsjach mm, zdarza się czuć taki delikatny film na skórze, ale to jest taki film takiej miękkości i oczyszczenia, a nie pozostałości, jak tutaj mi się wydaje, że on może zostawiać. Dlatego moim zdaniem on będzie lepszy dużo do demakijażu. Z tym, że też taka uwaga, ja go używam po mm, kosmetykach naturalnych, po filtrach, po makijażu naturalnym. Nie używałam go po takich super trwałych jakichś formułach, na przykład drogeryjnych, więc też nie jestem w stanie się wypowiedzieć, jak on będzie takie produkty usuwał. Ogólnie uważam, że to jest naprawdę ciekawy produkt. Jego bazą jest właśnie ten tytułowy skwalan. I skwalan to jest olej, który jest taką stabilną substancją, stabilną formą skwalenu, który naturalnie występuje w naszej skórze, w naszym sebum, więc on też jakoś tej skóry specjalnie tutaj Przez to, że bazuje właśnie na tym skwalanie, nie powinien odzierać z jej naturalnych też lipidów, co może się zdarzać przy jakichś tutaj mocnych myjadłach, przy dużej ilości emulgatorów i substancji myjących. To jest taki dość łagodny produkt i też fajnie, że on jest bezzapachowy. To myślę, że też docenią osoby, które czy to nie lubią jakichś substancji zapachowych, czy też ich unikają ze względu na wielką wrażliwość skóry. Chociaż przy takich substancjach, przy takich produktach, które są na skórze krótko, to też nie jest problem. I takie pięćdziesiąt mililitrów to mamy sześć miesięcy na zużycie, oczywiście on na tyle nie wystarczy i to kosztuje około trzydzieści złotych. W sumie wydaje mi się, że to taka cena dość, dość wysoka tak naprawdę jak na um, pojemność, tą właśnie pięćdziesiąt mililitrów. Jest też pojemność większa, sto pięćdziesiąt mililitrów bodajże za około osiemdziesiąt złotych. Więc to wychodzi trochę lepiej, nadal to nie jest jakoś super tanio jak na nasze standardy. E, w sumie nawet droga bym powiedziała, jeżeli chodzi o taki podstawowy produkt, ale ja go lubię, myślę, że jeszcze do niego wrócę, bo bardzo mi się fajnie z nim pracuje, on się naprawdę super rozprowadza na skórze, już kiedy staje się taki totalnie, ym, totalnie płynny. Naprawdę musicie spróbować na sobie, żeby zobaczyć, co to jest za uczucie właśnie tej takiej totalnej płynności, jak on się już fajnie rozprowadza. No i myślę, że w sumie on może sprowa-, e, sprawdzić się tak naprawdę u każdego, bo nie ma tu ani jakichś substancji drażniących, nie ma tu jakichś ciężkich olei, które też się nie domyją, więc jak dla mnie naprawdę bardzo fajny produkt. Drugi produkt to serum pod oczy z kofeiną i z zieloną herbatą. I tutaj jest trochę takie wow, z tego względu, że tutaj mamy trzydzieści mililitrów za trzydzieści złotych w szkle i też mamy dwanaście miesięcy na zużycie. Uważam, że to jest super, że mamy tak dużo czasu, bo trzydzieści mililitrów zużyć pod oczy to naprawdę trzeba się bardzo mocno postarać, bo tutaj używamy tego naprawdę niewiele, dosłownie po kropelce raz, dwa razy dziennie i tutaj więcej nie trzeba, więc ja też mega długo używałam tego produktu, no i za trzydzieści złotych to wow. Jeżeli chodzi tutaj o skład, no to oczywiście tak jak sama nazwa mówi, mamy tutaj taką pobudzającą mikrokrążenie kofeinę, mamy też tą zieloną herbatę, a właściwie substancję, która z niej pochodzi, to się nazywa E G C G i to jest substancja silnie antyoksydacyjna, ale także przeciwzapalna. Mamy tutaj też w składzie sporo nawilżaczy, mamy glicerynę, mamy hialuron, bodajże jest też mocznik, jeśli dobrze pamiętam. Ale ja nie zauważyłam tutaj specjalnie dużego nawilżenia, jeżeli chodzi o ten produkt. Raczej właśnie takie działanie redukujące delikatnie na cienie pod oczami i na taką poranną opuchliznę. To oczywiście też nie było tak, że to wszystko po prostu, wiecie, miałam super cienie, normalnie zasinienia, że nakładam ten produkt kilka razy i wszystko mi znika. No nie. To był taki delikatny efekt, ale myślę, że za tą cenę E, za tą pojemność, za tą wydajność naprawdę warto sobie coś takiego wypróbować, jeżeli macie właśnie problem czy tutaj z jakimiś cieniami, e, jeżeli się nie wysypiacie, jeżeli macie jakieś delikatne opuchnięcia rano, e, taki jako taki delikatny booster pielęgnujący, z tym, że właśnie to jest serum, które jest takie lekkie, wodniste, delikatnie, minimalnie żelowe, bardziej takie wodniste, rozwodnione i coś takiego trzeba przykryć innym produktem. U mnie rano to przeważnie już krem z filtrem na to idzie, wieczorem nakładam jeszcze na to krem taki zwykły. Tego nie powinno się zostawiać samodzielnie, bo przez to, że tutaj mamy nawilżacze, humektanty, to one też wiążą wodę w naskórku, ale jeżeli się tego nie przykrywa, to ta woda może bardziej odparowywać też do środowiska i też tak naprawdę może się skończyć to odwrotnie niż chcemy, czyli ta skóra może się też odwadniać. W każdym razie produkt tani, przyjemny, całkiem fajny. Ostatnie trzy produkty chciałabym omówić razem, dlatego że one wszystkie pełnią tak naprawdę jedną rolę, są z jednego działu, z działu antyoksydantów. To mam trzy z czterech, bo jest jeszcze kwas alfa-liponowy, jak dobrze pamiętam. I teraz tak, jak widzicie, tutaj wszystkie te produkty są też, tak jak to poprzednie serum, w buteleczkach szklanych z pipetką. Dwa o wielkości trzydzieści mililitrów, jeden jest piętnaście. I to, co je łączy, to oczywiście to działanie antyoksydacyjne, ale też to, że one za bazę mają propanediol. Propanediol to jest taka substancja, która działa zarówno nawilżająco, ona wiąże wodę w skórze, ale ona także ułatwia przenikanie innych substancji, co oczywiście tutaj jest bardzo istotne dla tych substancji aktywnych, które tak naprawdę są jedynymi już substancjami zawartymi w tych kosmetykach. Więc to są kosmetyki dwu-, trzyskładnikowe zaledwie, co naprawdę się często nie zdarza. I my mamy po sześć miesięcy na zużycie każdego. No i teraz kilka słów o każdym z nich. Zaraz znajdę, którego używałam najpierw, więc tak. Najpierw miałam resveratrol trzy procent z kwasem ferulowym trzy procent. To są bardzo, bardzo wysokie stężenia tych substancji, bo normalnie z tego co pamiętam, to resveratrol stosuje się tak mniej więcej jeden procent, kwas ferulowy przeważnie pół. Więc to są bardzo wysokie tutaj stężenia zastosowane. Jeżeli chodzi już o same substancje, to oczywiście one działają antyoksydacyjnie, ale dodatkowo do tego kwas ferulowy jest też fotoprotekcyjny. On super współdziała z witaminą C i witaminą E, bo one razem są dużo bardziej stabilne i fotoochronne, ale działa też przeciwzapalnie i łagodząco na rumień, co też jest bardzo fajne tutaj. Natomiast resveratrol to również jest bardzo, bardzo silny antyoksydant, substancja przeciwzapalna, taka łagodząca, ale też działająca na przebarwienia w skórze. A wydaje mi się, że to też nie jest jakąś taką substancją super popularną, jeżeli chodzi właśnie o przebarwienia, jednak ma tutaj też wpływ na ten rozkład melaniny w naszych komórkach i na to, jak właśnie wyglądają przebarwienia. I wszystkie te produkty właśnie też tak tutaj ten, to serum z resweratrolem i kwasem ferulowym są takie płynne. Ten produkt jest taki żółtawy i pachnie lekko kwaśno właśnie przez ten kwas ferulowy. I ogólnie jest taki też zarzut do tych wszystkich produktów, że one są delikatnie takie tłustawe przez ten propanediol, natomiast tutaj w przypadku tego produktu ja zupełnie, zupełnie tego nie czuję. Szczególnie też, że przez te wysokie stężenia ja dodawałam go odrobinkę jedynie rano do toniku czy do innego serum, jedną, dwie kropelki. Nie stosowałam go tak jakby w stuprocentowym stężeniu i zawsze pod krem z filtrem właśnie, żeby wykorzystać to działanie fotoprotekcyjne, antyoksydacyjne, żeby tutaj sobie wspomóc tą ochronę przeciwsłoneczną. Z tym, że też jeszcze taka jedna rzecz, którą muszę zaznaczyć, że tak naprawdę, jeżeli chodzi o antyoksydanty, to trudno tak gołym okiem zauważyć ich jakieś specjalne działanie. Oczywiście, tak jak już wspomniałam, te mm, substancje mają tutaj te działania dodatkowe, ale ja też jakoś ich specjalnie nie zaobserwowałam. I po pół roku, właściwie tutaj z tych trzydziestu mililitrów, to ja w pół roku zużyłam tylko połowę, bo się podzieliłam z koleżanką, z czego się też bardzo cieszę, bo przez ten mój sposób zużycia one stały się bardzo, bardzo wydajne. I tak samo dokładnie zrobiłam z drugim produktem, to jest E U K sto trzydzieści cztery. I tutaj mamy tylko propanediol i ten E U K. I w tym produkcie super ciekawe jest to, że ten antyoksydant jest samoregenerujący, co oznacza, że on, ym, wolnemu rodnikowi oddaje swój elektron i potem przechodzi, e, jakieś tam różnego rodzaju przemiany, regeneruje się i może dalej działać antyoksydacyjnie, więc to naprawdę jest takie wow! Jeszcze druga ciekawa informacja co do tego E U K, że on też działa redukująco na rumień, więc to też dla takich osób, które mają z nim problem. Jeżeli chodzi też o ten produkt, to on też tutaj się różni tym kolorem. On jest bardziej taki brązowy, mm, pachnie delikatnie słodko, ziołowo, kwiatowo. I jeżeli chodzi o tą tłustość, o której wspominałam, o ile nie czułam jej zupełnie w resweratrolu, to tutaj odrobinę rzeczywiście ją podczas aplikacji czuję, ale na szk-, skórze to bardzo, bardzo szybko znika i zupełnie nie przeszkadza. I oba te produkty kosztują około trzydzieści złotych, natomiast ostatni, czyli pycnogenol pięć procent, tutaj mamy tylko piętnaście mililitrów, kosztuje około czterdzieści złotych, więc tak naprawdę mamy tutaj połowę tego, co tam, a koszt jest wyższy, e, tak naprawdę no, kilkukrotnie nawet, bo tutaj trzeba by było zapłacić ponad osiemdziesiąt złotych za trzydzieści mililitrów, kiedy tam płaciliśmy trzydzieści zaledwie, więc jest spore przebicie. Natomiast czy to jest taki super ciekawy produkt? Em, Trudno mi powiedzieć. Na pewno ciekawe, że on jest czerwony, więc też trzeba tutaj uważać przy jakichś jasnych ubraniach, żeby też się nie poplamić, bo to może zostać. Natomiast jeśli chodzi o działanie, to oprócz działania antyoksydacyjnego on działa też przeciwzapalnie i nawilżająco. I ogólnie co do tych wszystkich produktów antyoksydacyjnych, tak jak wspomniałam, no to ja nie widziałam tutaj jakichś super działania na moją skórę. Natomiast jeżeli miałabym do któregoś z tych produktów wrócić, to myślę, że właśnie wróciłabym do tego resweratrolu. Dlatego, że to jest produkt najtańszy z nich, ma dużą pojemność i też bardzo podobają mi się jego dodatkowe działania, czyli działanie takie przeciwzapalne, redukujące też rumień, z którym miałam niestety problem, i też działanie takie depigmentujące. A już Wam ostatnio wspominałam w tym filmie o badaniu skóry Wizja, że ja mam tutaj tendencję, że coś może się u mnie z tymi przebarwieniami dziać, więc też plus dla mnie, że oprócz tego, że mam antyoksydację, walkę z rumieniem, no to też może tutaj mi wspierać te inne moje problemy skórne, które prawdopodobnie mi się tutaj gdzieś powoli rozwijają. Więc jakbym miała któryś z nich wybrać, to pewnie właśnie wybrałabym znowu ten, ale też nie skupiałabym się jakoś super specjalnie na nim, to jest dla mnie taki dodatek. Można też wybrać wiele innych antyoksydantów, chociażby witaminę C, czy jakąś zieloną herbatę, czy no, jest naprawdę z czego wybierać. Jak widzicie, ja miałam tutaj pięć produktów, niektóre były fajne, niektóre po prostu były takie sobie ok. No i myślę, że to The Ordinary właśnie można też tak ogólnie określić, że jest takie sobie ok. Zależy tego, czego oczekujemy. Na pewno mają dość przystępne ceny, że większość osób może sobie na takie produkty pozwolić i fajne jest to, że właśnie w takich przystępnych cenach można sobie kupić substancje aktywne, ukierunkowane na jakiś konkretny problem, jak tutaj na przykład właśnie te antyoksydanty, czy można kupić sobie na przykład mocno skoncentrowaną dwudziestoprocentową witaminę C, żeby rozświetlić skórę, żeby delikatnie zawalczyć z jakimiś przebarwieniami, żeby tutaj pobudzić syntezę kolagenu. Czy na przykład mają dziesięć procent niacynamid z cynkiem, chociaż tutaj są też głosy, że to działa trochę wysuszająco. Ja miałam odlewkę od koleżanki i mieszałam sobie właśnie to z czymś innym i myślę, że to jest najlepsza opcja. No ale czy jakoś bym specjalnie stawiała na tą markę, czy uważam, że jest jakaś genialna? No myślę, że nie, ale na pewno zasłużyła się tym, że pokazała, że w niezbyt wysokich cenach można, naprawdę da się zaoferować produkty takie ukierunkowane na konkretne działanie, że da się to ograć, y, jakieś takie substancje aktywne, nawet dosyć trudne, jak chociażby to, że mają kwas azelainowy dziesięć procent też. Mają też retinoidy, mają retinol w skwalanie, mają też Granactive Retinoid, czyli pochodną właśnie retinoidów, która też ma działać trochę łagodniej dla skóry, mniej podrażniająco, ale równie skutecznie, chociaż tutaj jest jeszcze trochę mało badań, ale o tym Wam kiedyś opowiem, jeżeli będziecie miały ochotę na film o retinoidach.
Tak ogólnie podsumowując, to jakoś nie jestem specjalnie zachwycona tą marką. Myślę, że są też ciekawsze marki, ciekawsze produkty, ale jeżeli szukamy czegoś budżetowego, skierowanego na konkretne substancje aktywne, to czemu nie? Myślę, że jak najbardziej można sobie wypróbować coś tej marki. Jeśli podobała Wam się moja dzisiejsza analiza produktów The Ordinary, to będzie mi miło, jeżeli zostawicie mi łapkę w górę albo zasubskrybujecie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Dajcie mi też znać, jakie marki jeszcze chciałybyście zobaczyć tutaj w tej serii. Ja mam już jakieś pomysły, powoli robię listę tego, co już używałam, jeżeli to było przynajmniej kilka produktów, bo oczywiście jeżeli marka ma, nie wiem, produktów trzydzieści, a ja użyłam dwóch, no to je-, jeszcze nie jest ten moment, żeby tutaj coś więcej opowiadać. Skupiam się raczej na takich, gdzie użyłam chociaż kilka. W każdym razie dajcie mi znać, e, jakie marki Was jeszcze tutaj interesują i czy Wy używałyście The Ordinary, jakie produkty Wam się bardzo sprawdziły, może coś jest niewarte uwagi Waszym zdaniem. A ja Wam już dzisiaj dziękuję za oglądanie i widzimy się niedługo.